Kilka dni temu odwiedzili mnie Patrycja i Dawid, i wspólnie nagraliśmy dla Was film o 25 polskich czasownikach, które warto znać. Żeby jeszcze łatwiej było Wam je przyswoić, odmieniliśmy je dla Was w czasie teraźniejszym. Zapraszamy. Być. Ja. Jestem. Ty jesteś. On, ona, ono jest. My jesteśmy. Wy jesteście. Oni, one są. Gdzie one są? Mieć. Ja mam. Ty masz. On, ona, ono ma. My mamy. Wy macie. Oni, one mają. Jutro, jutro, jutro nie mam czasu, ale może 28 kwietnia o 15:15? .15. Znać. Ja znam. Ty znasz. On, ona, ono zna. My znamy. Wy znacie. Oni, one znają. Ej, znasz tego typa? Iść. Ja idę. Ty idziesz. On. Ona, ono idzie. My idziemy. Wy idziecie. Oni, one idą. Chleb, ketchup. Idę do sklepu. Kupić Ci coś? Kup mi karkówkę na grilla. No dobra. Pisać. Ja piszę. Ty piszesz. On, ona, ono pisze. My piszemy. Wy piszecie. Oni, one piszą. Karkówka. Ej, paty, bo to nie pisze. Masz jakiś inny? Mhm, zaraz się przyniosę. Czekać. Ja czekam ty czekasz, on, ona, ono czeka, my czekamy, wy czekacie, oni, one czekają. A ty na co tak czekasz? No czekam, aż mi odpisze. Hmm. Wiedzieć. Ja wiem. Ty wiesz. On, ona, ono wie. My wiemy. Wy wiecie. Oni, one wiedzą. To zrobiliśmy? To też. Więc na ile jeszcze będziemy to nagrywać? Nie wiem. Tyle ile będzie trzeba. Myśleć. Ja myślę. Ty myślisz, on, ona, ono myśli, my myślimy, wy myślicie, oni, one myślą. No i co myślisz? No, fajne, ale broda słabo podcięta mieszkać, ja mieszkam. Ty mieszkasz. On, ona, ono mieszka. My mieszkamy. Wy mieszkacie. Oni, one mieszkają. No, w końcu dowiedzieliśmy się, gdzie mieszkasz. Siema. Chcieć ja. Chcę. Ty chcesz. On, ona, ono chce. My chcemy. Wy chcecie. Oni, one chcą. To co? Chcecie po kawałku? Tak. Lubić. Ja lubię. Ty lubisz. On, ona, ono lubi. My lubimy. Wy lubicie, oni, one lubią. Mm. Ale ja lubię sernik. Jeść. Ja jem. Ty jesz. On, ona, ono je. My jemy. Wy jecie. Oni, one jedzą. A co wyjecie beze mnie? Karkówkę. Ja też chcę. No chodź. Pić. Ja piję. Ty pijesz. On, ona, ono pije. My pijemy. Wy pijecie. Oni one piją. Co pijecie? Wodę czy piwo? Ja piwo? Ja wodę. Musieć. Ja muszę. Ty musisz. On, ona, ono musi. My musimy. Wy musicie. Oni, one muszą. No i safari. To nowa dziewczyna dziewczyna, ale Ej, słuchajcie, muszę do toalety. Jest tu jakaś łazienka? Jasne. Pierwsze drzwi po lewej stronie. Okej. Okay. Brać. Ja biorę. Ty bierzesz. On, ona. Ono bierze. My bierzemy. Wy bierzecie, oni, one biorą. A to? Bierzesz też? Tak. jest. A to bierzesz? Dawaj to. Robić. Ja robię. Ty robisz. On, ona, ono robi. My robimy. Wy robicie. Oni, one robią. No to co robimy? Uczyć się Ja uczę się Ty uczysz się On ona ono uczy się My uczymy się Wy uczycie się Oni one uczą się La Lababador Języka. Jakiego języka się uczysz? Uczę się hiszpańskiego. Rozmawiać. Ja rozmawiam. Ty rozmawiasz. On, ona, ono rozmawia. My rozmawiamy. Wy rozmawiacie. Oni, one rozmawiają. I pojechał sobie do Afryki. To nie z tą nową Londyną? No oczywiście, że tak. No co ty radiesz? no Szalone. O czym wy rozmawiacie? Mówić. Ja mówię. Ty mówisz. On, ona, ono mówi. My mówimy. Wy mówicie. Oni, one mówią. No i on ją zabrał do tej Afryki na to safari, na tą romantyczną podróż, a ona z nim w ogóle tam nie spędza czasu. Sesu, więc żartujesz. Ja pozdrawiam tutaj e, romantyczną podróż Justyna, e, za granicę do Kanguru. Ty zawsze tak cicho mówisz. Czytać. Ja czytam. Ty czytasz. On, ona, ono czyta. My czytamy. Wy czytacie. Oni, one czytają. Ej, co ty tam czytasz za bzdury? Spać. Ja śpię. Ty śpisz. On, ona, ono śpi. My śpimy. Wy śpicie. Oni, one śpią. Ej, myślisz, że śpi? Słuchać. Ja słucham. Ty słuchasz. On, ona. Ono słucha. My słuchamy. Wy słuchacie. Oni, one słuchają. Czego ty tam słuchasz? Podcastu Okuniewskiej. Słuchasz jej też? Tak, uwielbiam ją. Szukać. Ja szukam. Ty szukasz. On, ona, ono szuka. My szukamy. Wy szukacie. Oni, one szukają. Ej, idziesz? Szukam jeszcze kluczy. Jechać. Ja jadę, ty jedziesz, on, ona, ono jedzie, my jedziemy, wy jedziecie, oni, one jadą. Ej, Patrycja, jedziemy do domu. Kochać. Ja kocham ty kochasz, on, ona, ono kocha, my kochamy, wy kochacie, oni, one kochają. <grym> no <zyprzytanie> <grym zyprzytanie> <grym zyprzytanie> To już wszystko na dzisiaj. Teraz jako ćwiczenie w komentarzu napiszcie 5 zdań z wybranymi czasownikami z dzisiejszego odcinka.